Cześć, kolejne zadanie. Całkowanie przez części, z czego skorzystamy. I teraz tak, naszym u będzie logarytm naturalny z x do potęgi drugiej. To znaczy, że u' to będą dwa logarytmy z x przez x dx. No to już myślę, że po tych kilku całkach nie powinno być pytań, ale w razie gdybyście nie oglądali poprzednich filmów, pochodna z x kwadrat to jest 2x, więc u nas to są dwa logarytmy z x. Pochodna funkcji wewnętrznej, czyli logarytmu z x, to jest 1 przez x, stąd x w mianowniku. I teraz v' to jest x do potęgi trzeciej dx, więc v to będzie 1 czwarta x do czwartej. No i zapisujemy 1 czwarta x do czwartej razy logarytm naturalny z x do potęgi drugiej minus całka. 2 razy 1 czwarta to jest 1 druga. Wyrzućmy ją od razu przed całkę. Wyrzućmy ją przed całkę. Teraz x do potęgi czwartej przez x to jest x do potęgi trzeciej razy logarytm naturalny z x dx. I na tym etapie możemy dokonać kolejnego całkowania przez części. Naszym u będzie logarytm naturalny z x, naszym u' będzie 1 przez x dx, x do trzeciej to będzie v', a v to 1 czwarta x do czwartej. No i działamy. Początek przepisujemy. I teraz tak, minus 1 druga razy x do potęgi razy 1 czwarta x do potęgi czwartej i razy logarytm naturalny z x minus całka 1 czwarta x do potęgi trzeciej dx, czyli 1 czwarta x do potęgi czwartej logarytm naturalny z x do kwadratu minus 1 ósma x do potęgi czwartej logarytm naturalny z x I plus 1 ósma razy całka z jednej z x do trzeciej to jest 1 czwarta x do czwartej i jakaś stała na końcu, czyli ostatecznie 1 czwarta x do potęgi czwartej logarytm naturalny z x do kwadratu minus 1 ósma x do potęgi czwartej logarytm naturalny z x i plus 1 32 x do potęgi czwartej i plus jakaś stała i to jest koniec zadania.